Super, że Andrzej i jego widzowie tak osłabli.
Też się cieszę.
Jadę na zwiady. Muszę coś wykombinować, oni nie mogą wygrać. Wiem, pojadę do Andrzeja i z nim pogadam. Witam pana, mam dla pana bardzo ważne informacje.
Jakie?
Niebieski chce panu zniszczyć kanał.
Skąd o tym wiesz?
Jestem tak naprawdę szpiegiem rebelii.
Naprawdę, musimy coś wykombinować, ale co to ja nie wiem.
Po prostu go trzeba zniszczyć.
Okej.